Jako społeczeństwo zawiedliśmy nasze dzieci. Wiemy doskonale, co potwierdzają badania naukowe, między innymi ta metaanaliza, że różnego rodzaju akty dobroci w stosunku do innych osób służą nie tylko adresatom, ale też samym dobroczyniącym. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że nie musi to być ogromny gest albo heroiczne działanie, wystarczy drobnostka, nawet w stosunku do osoby, której nie znamy. Problemem jest jednak to, że rutynowo nie doceniamy tego, jak dobrze inni ludzie zareagują na szereg naszych pozytywnych działań, w tym na przykład na komplementy, wyrażanie wdzięczności, słowa wsparcia czy innego rodzaju drobnych wyrazów zwykłej ludzkiej życzliwości. Niestety, jak się okazuje, doprowadziliśmy do tego, że nawet dzieci już od czwartego roku życia nie doceniają tego, jak mocno mogą poprawić komuś nastrój i jak dobrze wpłynie to na nie same. Ta sytuacja sprawia, że zarówno dzieci, jak i dorośli mogą niepotrzebnie wstrzymywać się od robienia dobrych rzeczy z obawy o to, że będzie to niezauważone i daremne.